Dzień dobry bikeshowowcy, witam Was serdecznie znowu na kanale i zapraszam Was dzisiaj na taki pierwszy prawdziwie jesienny odcinek w prawdziwie jesiennych okolicznościach przyrody. I ten odcinek miał być, szczerze powiedziawszy, o tym, jak przygotowywać rower na jesień i zimę, a tak naprawdę będzie dzisiaj o rowerze, którego już prawie nie było, ale na szczęście jest znowu, czyli opowiem Wam dzisiaj o tym, jak mi ukradli lokę i jak ją odzyskałem i jakie wnioski z tego płyną. Więc lecimy w spokojniejsze miejsce i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Myślę, że Loka to rower doskonale znany stałym widzom Bikeshow, jeszcze kiedyś dobrych rowerów. Generalnie rzecz biorąc, jest to rower, który kiedyś zbudowaliśmy we współpracy z marką Loca Bikes. To był rower, który powstał jako single speed gravel. On potem przestał być gravelem, bo jak zobaczycie tutaj na przebitkach teraz, jak jakiś czas temu przerobiłem bardziej na taką miejską szosę, czyli włożyłem tutaj jakiś stary karbonowy widelec pod wąską oponę. W sumie ten rower jeździ na oponach 28 mm, ale są to contact speedy, więc opony, które dają sobie radę w różnych okolicznościach. No i generalnie rzecz biorąc, ten rower służył mi przede wszystkim jako rower na jesień, wiosnę i zimę, po prostu do jazdy w złą pogodę. Jak pogoda jest naprawdę zła, a ja mam ochotę i tak się wyżyć i pójść na rower, no to najczęściej po prostu brałem ten rower i jeździłem na nim, ponieważ no nie wymaga praktycznie żadnego serwisu. To jest single speed, sprawdzony przeze mnie single speed, taki rower, w przypadku którego naprawdę wystarczyło raz na miesiąc przesmarować łańcuch roll-offem i poza tym ten rower żadnej innej konserwacji nie wymagał. Raz na pół roku przed sezonem i po sezonie po prostu go generalnie odgruzowywałem, a tak to po prostu jeździł. Więc był to rower, który był w stanie pewnego zużycia, zwłaszcza że zakończyłem sezon jesienno-zimowy i potem naprawdę na tym rowerze nie jeździłem, bo pewnie część z Was wie, że ja po mieście raczej jeżdżę skuterem niż rowerem. Rowerem jeżdżę bardziej dla przyjemności i w związku z pracą, natomiast nie jeżdżę nim jako środkiem komunikacji w mieście. Czasem trochę, ale generalnie rzadko. W tym roku było tak, że Loka stała w bezpiecznym miejscu po sezonie przez parę miesięcy. No i ja w końcu wpadłem na pomysł, że czas ten rower odgruzować, bo jesień idzie, trzeba będzie jakiś odcinek jesienny nagrać. Wyjąłem w niedzielę ten rower, żeby na nim się przejechać, zobaczyć, w jakim jest stanie. I na jedną noc zostawiłem go na, co prawda, bo prawda, zamkniętym i monitorowanym, ale jednak podwórzu. No i tak się zabawnie złożyło, że w poniedziałek była wizyta kominiarzy w naszej kamienicy. No i po tej wizycie kominiarzy ktoś nie zamknął klatki schodowej. No i wychodząc na klatkę schodową, zorientowałem się, że na klatce schodowej brakuje kilku rzeczy, które na tej klatce najczęściej były, czy to u mnie, czy u sąsiadów, między innymi starych butów na przykład. No i kiedy już widziałem, że tych butów brakuje, to czułem, że na podwórzu może być wesoło. No i się nie pomyliłem, bo na podwórzu nie było loki.
Akcja była szybka, ponieważ oczywiście sprawdzenie monitoringu nic nie dało, bo akurat kamery nie obejmowały, jak się okazało, klatki schodowej. Nic na nich nie było widać, nikt nic nie wiedział, roweru gdzieś w okolicy nie było, bo też się pokręciłem po okolicy szukając go, ale nigdzie już go nie było. Myślę, że pół godziny, 45 minut po fakcie udało mi się zorientować, że roweru nie ma, no ale puściłem info, jak pewnie widzieliście na YouTubie w sekcji społeczność, była informacja na Instagramie moim, na Instagramie bike showowym. No i ogromne dzięki, mnóstwo osób się zainteresowało tematem. Natomiast z doświadczenia czułem, że ten rower prędzej czy później wypłynie, ponieważ jest mega charakterystyczny, a został ukradziony najprawdopodobniej przez kogoś, kto raczej nie był geniuszem zbrodni, na co wskazywał chociażby fakt, że z klatki poginęły jakieś stare buty, ogólnie rzecz biorąc totalne klamoty, więc raczej podejrzewałem tutaj jakiegoś, brzydko mówiąc, żula, który po prostu potrzebował do flachy i kradł tego typu rzeczy. Więc miałem wrażenie, że tak charakterystyczny rower, jeżeli nie jest ukradziony, nie wiem, na zamówienie, jeżeli nie jest ukradziony przez kogoś, kto się zna, to może prędzej czy później wypłynąć. No i jak się okazało, 24 godziny później ten rower wypłynął. I tutaj wielu spośród Was pytało, jak to się stało, jak ten rower wypłynął. Wypłynął w bardzo prosty sposób. Niezawodny Janek, mechanik. Janka kojarzycie. O Janku często Wam mówię, bo Janek jest jedną z osób, dzięki której na bikeshow rowery ciągle jeżdżą. Bo Janek pomaga mi, jeżeli chodzi o utrzymanie rowerów, o różne naprawy w dziwactwa, które gdzieś tam sobie klecę i Wam tutaj przedstawiam. Janek pod swoją żabką wieczorem, wychodząc sobie po przysłowiowe piwko, zobaczył, że ktoś przejeżdża na moim rowerze. Było to na zasadzie drugim końcu Starego Miasta w Krakowie, nie było to bezpośrednio w mojej dzielnicy. No i zatrzymał tego gościa. Ja wtedy w ogóle byłem w Toruniu już, nawet nie zdążyłem sprawy zgłosić na policję, ponieważ w dniu kradzieży wyjeżdżałem w ogóle z Krakowa i nie miałem czasu tego zrobić. No i Janek zatrzymał gościa, który na tym rowerze jechał i spytał go, czy wie, że jedzie na kradzionym rowerze. Gość nie uciekał, nie był w żaden sposób nerwowy. Z rozmowy wyszło, że faktycznie gość czuł, że ten rower może być kradziony. Generalnie rzecz biorąc, kupił go rzekomo od żula za 200 zł za flachę. Natomiast gość mówił, że czuł, że ten rower może być kradziony, ale go kupił, bo że niby może kiedyś go odda właścicielowi albo uratuje ten rower. No generalnie rzecz biorąc bez wgłębiania się w historię, bo prawda jest taka, że nie wiemy, czy ten gość mówił prawdę, nie wiemy nawet, czy ten gość nie był gościem, który naprawdę ukradł ten rower. No ale sprawa wyszła tak, że po prostu, żeby nie robić kłopotu, żeby nie było problemu, rower został od tego gościa odkupiony za tę kwotę, tam niecałe 200 zł, za którą rzekomo ten gość ten rower od żula kupił. Więc tak się ta historia generalnie rzecz biorąc kończy. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że trzeba było iść na policję, trzeba było dochodzić swoich praw i tak dalej, ale wiecie, jaka jest prawda. Czasami jak chcesz mieć święty spokój i chcesz mieć ten święty spokój szybko, w dodatku tego gościa zatrzymał twój kumpel, ciebie nie ma na miejscu, nie chcesz komuś robić kłopotu, to robisz to w najprostszy możliwy sposób. Pewnie, że 200 zł szkoda, ale lepiej jest odzyskać swój rower, który pewnie, że jest wart więcej z jednej strony finansowo, a z drugiej strony ja po prostu lubię ten rower. Nie chciałem go nigdy sprzedawać. Jest takim rowerem, który był pierwszym rowerem, który w jakiś sposób tam zbudowałem w oparciu o swoje pomysły, w współpracy z jakąś firmą i po prostu byłoby mi go szkoda, więc tą metodą udało się go bardzo szybko odzyskać.
Więc taka jest historia Loki. Historia jest krótka, 24-godzinna, bardzo prosta. A jaka z niej płynie puenta? Puenta z niej płynie wyłącznie taka, że po pierwsze warto w takich sytuacjach, jak wam ukradną rower, przede wszystkim informować wszystkich wokół, jak najwięcej osób możecie poinformować. Jest mnóstwo na Facebooku na przykład grup lokalnych dla różnych dzielnic w miastach, grup rowerowych, grup, gdzie się sprzedaje rowery, jakichś forów. Warto w takich miejscach dawać znać, bo prawda jest taka, że rowery najczęściej udaje się odzyskać nie dzięki policji, która wiem z doświadczenia, że po prostu nie ma możliwości i czasu tych rowerów szukać, ale dzięki osobom, które jakiś rower kojarzyły z jakiegoś forum, z jakiejś grupy, z jakiegoś Instagrama i gdzieś go zobaczyły i tą metodą udało się ten rower przyczaić. A drugą rzeczą jest to, że warto mieć w życiu rowery charakterystyczne, bo gdyby to nie była Loka, gdyby to był jakikolwiek gruz, mniej lub bardziej nijaki, to pewnie by go Janek nie wypatrzył na mieście, nie udałoby się tego roweru odzyskać. Więc warto chociaż odrobinę dbać o to, żeby rower się wyróżniał. To nie musi być rower, który ma, nie wiem, ramę zaprojektowaną tak jakbyście chcieli, ale niech ten rower ma jakieś charakterystyczne elementy, jakieś charakterystyczne naklejki. Mówimy oczywiście o takich rowerach, które gdzieś tam zostawiacie, bo wiadomo, że najbezpieczniejszy rower to rower, który jest w domu, który jest zamknięty, który jest zawsze pilnowany, ale jeżeli to jest rower, który służy gdzieś do miasta, do dojazdów, jeżeli czasami gdzieś wam się go zdarza zostawić, to warto dbać o to, żeby ten rower był chociaż trochę charakterystyczny, żeby w takich sytuacjach ułatwić komuś życie i dać sobie szansę, że ten rower zostanie gdzieś tam jeszcze odzyskany. Więc w tym przypadku się udało, cała akcja trwa 24 godziny. Dziesiątki osób w ogóle udostępniły na Instagramie moją informację o tym, że Loka została skradziona, więc wielkie dzięki Wam za to. Bardzo się cieszę, że akcja się tak szybko skończyła. Szkoda dwóch stów, ale też jest taka nauczka na przyszłość i taka lekcja, za 200 zł lekcja, że mimo wszystko, mimo tego, że wydaje się, że to jest rower, który ma tam zużyty napęd, który ma mniejszą wartość niż normalny rower, że wydaje Wam się, że podwórze jest bezpieczne, że przypinacie i w ogóle, to nigdy nie są bezpieczne miejsca, więc jeżeli Wam na rowerze naprawdę zależy, to warto go trzymać w jakimkolwiek miejscu, do którego nie mają dostępu osoby postronne. W tym przypadku wydawało mi się, że to miejsce takim jest, bo jest to zamykana klatka schodowa, zamykane podwórze, ale wystarczyła chwila nieuwagi, czyjejś nieuwagi, osoby, która nie zamknęła klatki schodowej i rower został skradziony. Nie był przypięty. Jeden dzień, dosłownie parę godzin został zostawiony, ponieważ chciałem go zabrać do serwisu i nie był przypięty, ponieważ nie miałem żadnego wolnego zapięcia i wystarczyło te parę godzin. Myślę, że nawet nie było paru godzin, to mogło być nawet krócej. Złe miejsce, zły czas i tragedia była blisko. Tak na szczęście skończyło się tylko jakąś tam kwotą kasy, której szkoda, ale jednak no jest to zdecydowanie mniejsza strata niż utrata całego roweru. Więc puenta taka, dbajcie o to, żeby rowery nigdy nie zostawały samopas, dbajcie o to później, żeby były charakterystyczne, jak już gdzieś zostają. No i jeżeli wam jest winą, to pamiętajcie o tym, że społeczność rowerowa naprawdę ma ogromną siłę i warto od tej społeczności zaczynać. Oczywiście na policję też trzeba zgłosić, jak wam ukradną rower. Natomiast jeżeli chcecie szybko odzyskać rower, to liczcie przede wszystkim Na innych, niekoniecznie na policję, bo te rowery, które są wykrywane przez policję, najczęściej wykrywane są przy okazji nalotów na jakieś dziuple, przy jakichś wpadkach, przy tym, że kogoś zatrzymano do kontroli, bo się zachowywał dziwnie albo z różnych innych powodów i przy okazji udało się znaleźć rower. Żeby policja znalazła specjalnie rower, no to naprawdę trzeba by mieć dużo szczęścia, więc dzięki za uwagę i jeszcze raz dzięki za pomoc przy odzyskiwaniu Loki i życzę Wam, żeby jesień, zima i wiosna były spokojne pod kątem kradzieży rowerów.